Ej, wszyscy! Marian Kowalski!
Marian Kowalski! Marian Kowalski! Marian Kowalski! Marian Kowalski! Marian Kowalski! Marian Kowalski! Marian Kowalski!
Dziękuję, dość! Dziękuję.
To nie wystarczy! Za mało! Cześć i chwała! Bohaterom!
Halo? Proszę o chwilkę jeszcze. Za chwilę wejdziemy na stadion. Do tej pory wszystko przebiegało jak najlepiej. Bardzo wam dziękuję za to, że pokazaliście tutaj solidarność, dyscyplinę i porządek. Że byliśmy przykładem nie tylko dla innych inicjatyw tego rodzaju w Polsce, ale dla w ogóle tego marszu warszawskiego, że ta grupa była zdyscyplinowana, że w takim porządku przeszliśmy przez most, a bardzo się bałem, że tam może coś się złego wydarzyć. Moi drodzy, zapamiętajcie, że wybory to wybory, polityka to polityka, ale to nigdy nie może rzutować na was. Nigdy nie możecie dać się podzielić, pokłócić z kolegami tylko dlatego, że macie trochę inne poglądy polityczne. Możecie zawsze dyskutować o bohaterach historycznych, możecie rozmawiać o programach politycznych, ale nigdy między wami nie może być wrogości. Nigdy nie możecie tylko z powodu wyborów doprowadzić do tego, że wasze środowiska są zniszczone przez system, bo o to właśnie im chodziło. Ten marsz to kolejny sukces nas, polskich narodowców, polskich patriotów, bo odbył się, bo jest w porządku, bo jesteśmy zdyscyplinowani i żadne prowokacje nie mogą się udać. Bardzo wam dziękuję. Pamiętajcie, że marsz jest tylko raz do roku, wybory raz na kilka lat, ale wielką Polskę, Polską sprawiedliwą, Polskę, do której będą wracali nasi koledzy i koleżanki z zagranicy, musimy budować swoim wysiłkiem codziennie. Pamiętajcie, macie być koleżeńscy, uprawiać sport, razem spędzać czas, uczyć się, pomagać słabszym, szanować starszych. I każdy z was, podkreślam to zawsze od lat, każdy z was jest ważny. Nie myślcie sobie, że jak jesteście z małej miejscowości, może nie macie pieniędzy, może nie macie pracy, może mieliście kłopoty z prawem, to jesteście nieważni i wasze życie, wasz trud jest Polsce niepotrzebny. To nieprawda. Dla wielu z was właśnie praca dla ojczyzny i narodu jest okazją do tego, żeby wejść na dobrą drogę, dać przykład, bo wielu z nas krzyczy Wielka Polska katolicka. Wielu z nas uważa się za ludzi bardzo wierzących, ale pamiętajcie, to nasz trud, nasz wysiłek, nasze codzienne wstawanie z kolan ma być przykładem dla innych. Bądźmy razem, budujmy swoją przyszłość, dumną przyszłość wielkich Polaków, tak jak, tak jak to robili ci bohaterowie historii, których imiona dzisiaj wymieniamy. Idziemy dalej. Dziś marsz za parę godzin się skończy, ale to przesłanie ma być dla was Na cały rok natchnieniem, razem ponad podziałami. Jedna Polska dla wszystkich Polaków. Honor, duma, koleżeństwo, patriotyzm. To są wartości, które macie wyznawać na co dzień. Moi drodzy, spotkamy się za rok. Mam nadzieję, że ten podział, który zaznaczył się niepotrzebnie z powodu polityki, będzie zasypany. Że w tych małych społecznościach, do których znowu jeździmy, będą zawsze grupy patriotów, solidarnych ludzi, którzy budują swoje małe ojczyzny tam, gdzie nie dojeżdżają wielkie stacje telewizyjne. I to jest wasze zadanie od dziś na kolejny rok. Moi drodzy, wracajcie do domu spokojni, bezpieczni. Życzę wam wszystkiego najlepszego. Boży błogosław Polakom. Czołem Wielkiej Polsce!
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Do Poznania, po szwedzkim za morze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już nam ojciec do swej baśni mówi zapłakany, słuchaj jeno, bo nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Idziemy, zróbcie miejsce, przechodzimy dalej do przodu, idziemy!
Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała!
Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom!
Cześć i chwała! Bohaterom!